Z serdecznymi pozdrowieniami z Krakowa, z cmentarza Batowickiego, z nadgrobu Andrzeja Zauchy, jednego z moich najulubieńszych wokalistów męskich. Wspaniały głos, wspaniały talent i dzisiaj znalazłem się tu nad jego grobem. Też oczywiście, żeby mu odrobinę ogarnąć, sprzątnąć, ale też oddać hołd. Chwilę odpoczywam akurat na urlopie i stwierdziłem, że tu się zjawię i odwiedzę go. I oczywiście wychylę co? Cytronetę, o której śpiewał w jednej z piosenek. I oczywiście zapalić mu znicze od siebie i od jednej z jego fanek. Tylko dopowiem, jeśli ktoś z was oglądał w dzieciństwie bajkę Gumisie, to on akurat śpiewał piosenkę z intro. Sam ostatnio właśnie dowiedziałem się, dzięki jego fance, że to właśnie śpiewał on. Sentyment, wspomnienia z dzieciństwa też. Nie ma co ukrywać. Wszyscy, którzy oglądaliśmy Gumisie, słuchaliśmy właśnie jego głosu. A piosenka, w której śpiewał o cytronecie, nosi tytuł Myśmy byli sobie pisani. Stamtąd ten napój znam, piję go, bardzo smaczny, polecam. Żeby nie być gołosłownym, to to jest, moi drodzy, dowód na to, że nie ściemniałem. Tu jest chyba dwadzieścia dwie, a jeszcze w szafce stoi kilka sztuk. Także piję niemalże nałogowo. <laughs> Okazało się jeszcze, że ktoś zostawił na jego nagrobku kamień ręcznie zdobiony, ręcznie malowany. Są takie grupy specjalne na Facebooku, gdzie ludzie robią takie rzeczy i zostawiają w określonych miejscach. I kto na przykład znajdzie taki kamień, może zabrać go i przetransportować gdzieś indziej. I ten znajdzie się prawdopodobnie w Lublinie, gdzieś na Starym Mieście. Jeśli ktoś lubi, interesuje go o to, to może szukać tam. Zrobiła go jakaś Kamila i tu jest kod pocztowy. Skąd pochodzi kamień? Z pozdrowieniami.